Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się. Ludzie mają bardzo wiele różnych ambicji. Te ambicje mogą być bardzo dobre i mogą być bardzo złe. Mamy też plany, marzenia, wyobrażenia o sobie, o swoim życiu na przyszłość. Zastanowiło mnie bardzo, że w dzisiejszej Ewangelii Jezus wyraża, objawia swoje intensywne zdziwienie. Czym się zdziwił? Czym można zdziwić Boga? I wreszcie takie bardzo proste pytanie, które mi się dzisiaj nasuwa na myśl. Czy jedyną ambicją człowieka nie powinno być zadziwienie Boga? Zdziwić Boga sobą. Sprawić, by Bóg się zdziwił moją osobą i moim życiem. Czy to nie jest wielka ambicja? Może największa ze wszystkich? Może to jest najpiękniejszy ze wszystkich planów na życie. Zadziwić Boga. I w związku z tym pytanie, czym ja mogę Boga zadziwić? Patrzę na setnika z dzisiejszej Ewangelii. Czy zadziwił Boga pobożnością? Czy zadziwił Boga siłą, mądrością? Bogactwem na pewno nie. Czy zadziwił Boga swoimi staraniami, wysiłkami? Czy zadziwił Boga tym, jaki był dobry, mądry albo piękny? Nie. Zadziwił Boga zaufaniem. Bóg na pewno był zadziwiony zaufaniem Maryi. Bóg jest zadziwiony zaufaniem, które dają Mu święci ludzie. Dziś pora na Ciebie i na mnie, byśmy swoim zaufaniem zadziwili Boga. Święty Janie Pawle drugi, Ty zadziwiłeś Jezusa Chrystusa swoim całkowitym oddaniem cały Twój, totus tuus. Proszę Ciebie, żebyś towarzyszył nam w naszym adwentowym rozważaniu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro.